Dzień dobry, witam serdecznie, kolejny odcinek z Feigna. Like, sub, Twitch, T V, social, jak link w opisie, polecam serdecznie i zaczynamy sobie gierkę. No to co?
Gremlinowi.
No, no dobra.
Dziękuję ci bardzo serdecznie, Miał, za subika z Prima, serduszko.
Podlasianin, Podlasianin.
Wioska.
Lecimy wszyscy na Podlasie.
Na Podlasie?
Się tu bawić.
No dobra.
Ty, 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 ty.
No to na Podlasianina, głównego naszego miasta.
No ej, ej, ale nie przychodźcie z nożem do mnie.
Nie no, wszyscy do Podlasia!
Wszyscy na Podlasiu.
Do Podlasia!
Nie, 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 no
Do Podlasia!
<laughs>
Impreza u Podlasian.
Przepraszam, przepraszam, wódka mi się skończyła.
No nie, to niemożliwe, kłamie.
Ej, faktycznie nie ma wody!
Co?
Nie ma wody!
On kłamie.
No Wypiłem, no, wczoraj.
Zaraz się przekonamy.
Ale leć szybko do sklepu po W D.
Dobra, lecę!
Po W D czterdzieści. <laughs> No dobra.
O, ze dwóch idę do sklepu.
O, jeszcze ktoś idzie.
Oj, ale impreza.
Nie, na Areza czekamy, aż wróci ze sklepu.
No. Wszyscy tam siedzimy w środku, czekamy. o, Witam.
Dobra, koniec.
O.
To przynajmniej wiadomo, że ja nie zabiłem, bo mnie
Będę miał dobre info.
Mikulia!
Mhm.
O.
Aha!
Przestałaś używać tego.
Nie miał alkoholu, to podejrzane.
Uwaga, sprawdzam, czy Arez był w sklepie.
O.
Pytanie, czy nie jestem popierdolony, bo wydaje mi się, że mogę być chociaż...
A kogoś pokazało, dobro?
Dobra, Areze był w sklepie.
Co, byłem?
Był w sklepie.
Proszę wychodził z domu?
No, widzisz.
Tak, wychodziłem.
Proszę wychodził.
O nie.
Co jak wychodziłeś?
za złodziej.
Przecież cię zablokowałam.
To
No właśnie, próbowałem wyjść z domu. O, weź- O,
O, czarodziej.
Czarodziej.
Kurde Bela, bo, bo ogólnie pokazu pokazuje mi go,
Areze.
No.
że jest oskarżycielem.
To przyjdź z tym, co kupiłeś do mnie dzisiaj.
A, a ja Jestem, a, ja, a ja jestem tym.
Dobra.
Boże, obserwatorem zielonym, nieźle.
Obserwatorem zielonym, no to mi źle pokazuje, chyba jestem popierdolony, albo on jest oskarżycielem rzeczywiście.
Tak. Sprawdźmy to.
O sumie zginęła, zginął tylko jeden.
Ej, ej, a ile dałeś, e, tych- Ej, ile dałeś e, neutralek, bo może być...
Zginęła tylko jedna osoba.
Jak
Dwie.
Dwie.
To co mamy tego?
Dwie.
Ale
Albo złodziej, albo seryjny, albo złodziej, albo seryjny.
Mi- Mi się, może, by, może być też tak, że po prostu jedna, jeden impostor teraz nie zabił, więc mógł po prostu być nim kruszym.
Ja go zablokowałam.
Ale ja, nie mogę.
Witaj Krzysiek, hejeczka.
Ale właśnie
No właśnie o to chodzi, no że wtedy byłeś zablokowany i jakby drugi impostor po prostu zabił i tylko jedna osoba zginęła z impostorów.
Ej, ale- Cza- Jak, wyobraźcie sobie, robi, Kruszym robi domówkę na Podlasiu i nie bierze alkoholu.
No ja nie wiem, wyrzucić go.
No nie.
No dobra, sam się
Już z nim.
<laughs>
No nieźle.
Żałosne.
Ja musiałem do sklepu zapierdzielać, no.
No nieźle.
Ale tak się zastanawiam, czy by nie
Dobra.
No posprzątałem
impostorskiego duo tak.
A, a, a czyli byłem, byłem popierdolony, ale i tak,
Arezę, wpadaj do mnie,
Dobra, nie, teraz do Areza, bo Arezę wódę
<laughs> tak był impostorem.
Co ty gadasz?
kupił.
To Arezę do mnie.
Nie, zostawcie mnie!
Arezę, bo alkohol ma.
Unai imprezę robię! Unai imprezę robię!
Do mnie, chodźcie, do mnie, do mnie, no wszyscy do mnie.
O nie, on jest weteranem, nie słuchajcie go. <laughs>
Nie, on jest jailorem!
No, no nie, no kurwa, no.
O, lekarz przyszedł. Dobra.
Halo, chciałem iść na imprezę.
Nie wychodzisz! Siedzisz tam.
No, kurwa, no.
Przynajmniej policja na tym Podlasiu czuwa.
No Wiksa, niepotrzebnie to robiłaś, tak ci powiem. <laughs> A, i dobra, przeżyłem i tak.
Ojej.
O, wszyscy przeżyli chyba. A nie, Dediri przeżył imprezy.
Nie, Dediri nie. Dediri się uchlał w trupa.
To była zbyt gruba impreza.
To jest asasyn.
Czyli asasyn.
Ten serialny.
No, no, no. Gremlin, czemu jesteś serialnym zabójcą?
Dobra, Wiksa była u mnie, Naja był u mnie.
Na ten temat nie wiadomo.
Albo to z czyściciela mogło być też.
Nie, nie, wątpię.
Bo jedna runda była.
On nie wyszedł z domu.
A, dobra.
No to co, Gremlin?
Ja u ciebie byłem?
Ja, ty u mnie?
No.
Byłeś.
Dziś.
Ktoś ma przegłos, Wiksa masz przegłos.
Ja?
No.
No.
A, za blisko słuchawki miałam.
Dobra, ja wiem kim jest Naja, wiem kim jest Wiksa.
Też
A teraz?
Eee, no chyba jest git, jest git.
Teraz test, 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 nie ma.
Dobra, no to co, Shazzy był u mnie, więc nie mógł zabić. E, Areze był zablokowany, Wiksa była u Areze, zostaje Naja i Gremlin.
Tylko ja jestem kapusiem, a serialny zabił.
Ale-
A skąd e,
A.
No, to prawda.
jesteś kapusiem?
To był kapusiem, tak.
No przecież w pierwszej rundzie sprawdziłem Ereza.
Tak?
Był na początku pierwszej
A no to Gremlin, dziękuję, bardzo prosto poszło.
Tak, tak, tak.
Dobrze, tylko wiecie o tym, że jest...
Gremlin.
E, dobra.
Jeden impostor, no.
Powiedzmy, że jestem ja.
Jaki?
Jest jeszcze
Jeden impostor, jedna neutralka.
No dobra, może Dediri był
Dobra.
Nie,
impostorem, bo tylko on dzisiaj zginął.
ale- uratuje.
Neutralką.
No to szybka gra.
Areza uratuje.
No tylko...
Impostora też nie ma, Gremlin.
Tylko Dediri dzisiaj zginął.
Co, zabił?
Niestety.
No zabił impostora,
Gremlin.
No ja byłem.
no. A kto by się spodziewał?
Łatwo. Patrzcie, a ja kupiłem kurwa spirytus.
Dwóch czyścicieli.
Wyczyściłem wam dwóch czyścicieli, taki jestem. A wy nie zasłużyliście.
Ale jesteś czyściciel.
Ale nie byłem dzisiaj, <laughs> mówimy Eybiego.
Co tu się stało? To tak szybko.
No, Speedrun.
Kręcicie się, kręćmy się.
Dobra, bijacia nie.
się.
O, zaczynamy.
Tutaj leci, kręci się, kółeczko, kręci się.
No impostorzy mogli poczyścić wszystkich pierw, a potem dopiero zabić.
Hej, hej.
Tak.
A nie, bo Gremlin niszczy zabawę.
Na Wiksę!
Nie, na Areza!
No, ja-
Nie.
Dobra, niech będzie to Wiksa.
Nie.
Jak niszczę zabawę...
Wiksa.
Nie tym razem Gremlin, nie miałeś przebicia.
Co, idziecie do mnie?
Tak, do Wiksy.
No dobra.
Robisz imprezę? Będzie rosołek?
Chciałam.
Rosołek?
Będzie.
Uuu.
O, to ja idę na rosołek.
Wszyscy do Wiksy!
Chodźcie, chodźcie.
Uhu.
Dobrze, że zmywarkę mam.
Do Wiksy miało być, nie do mnie.
Ej no. No ale jak możecie?
No nie.
Ile razy możecie mnie z rzędu zabijać?
Wiksa, Wiksa, Wiksa!
Naprawdę.
Jest tu kurczę Wiksa!
Idę. Idą, aj, ale tylko jedna osoba przyszła.
Ale sad.
Nie no, przyszło więcej, tylko ja troszkę podglądałem.
Bo ja jestem słowny.
Nie, no może do domu weszła, a reszta imprezę na podwórku robi.
No właśnie, nie wiesz, nie wiesz,
O, jeszcze
A jesteście hejterzy.
że my grilla robimy na podwórku?
Dwa.
Nie no, weź, ja tam nie wiem, o co ci chodzi, ja tam nic ci nie zrobiłem.
No ile razy z rzędu możecie?
O,
To nie ja.
Nie, Vexi.
O, Vexi.
o, witam, ale ja poszedłem do Dediriego, witam cię, Dediri.
O, witam.
O.
Diri.
Przecież on tak niewinnie wygląda.
O, no dobra.
Nie jestem
O,
A.
Wiecie co, ja bym wygłosował
O nie, znowu.
No,
Kruszyma, bo Kruszym nie poszedł do Wixy, jak było umówione.
Ja umówione. Postawić, a trapkę Eybiego już była i
Gremlin.
A, to ja postawiłam.
Za to Gremlin poszedł do Wixy.
No.
No byłem u Wixy, oczywiście, że byłem u Wixy.
Prawda, to się zgadza.
No to za to, że byłeś,
Ale
Ja też byłem.
masz mój, masz mój głos.
Trapkę.
Kto postawił niby trapkę?
Ja byłem u Wixy.
Ja postawiłam.
Ej, czemu na mnie głosujecie, debile?
Aha.
A gdzie postawiłaś?
Mówiłem, że mam, że, że, ma, że masz mój-
U ciebie, A B.
A, no to dobrze.
głos.
Ale po co trzy głosy?
I co, ktoś wlazł?
Tak, Wixa.
Przecież ja byłem u Wixy.
Nie no, Gremlin akurat nic nie zrobił.
Weszłaś w trapkę.
No ale problem jest taki, że tylko i wyłącznie zabili, e, zabił neutralny. <laughs> Więc w sumie może być czerwony.
No.
Ale jesteście debilami.
Ale pamiętajcie, że może być czerwonym oskarżycielem.
Znowu jesteś serialnym Gremlin?
Gorzej, jestem lekarzem, debile.
Gremlin, zostaw seriale.
To prawda, Wixa?
No nie!
I czemu nie wyleczyłeś Wixego?
Był lekarzem?
A ja nie wiem.
No był u ciebie lekarz?
Ja byłem u Wixy.
Wixa ci nie potwierdza.
Był?
A,
No?
No dobra.
jednak.
No cóż, no to za późno.
Cholera.
No niestety.
Kurde, i
Kto to info podał, głupie?
Ja.
No nie wiem, kto w ogóle zagłosował na Gremlina.
No ty, A B.
Nie, ja zagłosowałem na Wixa, żeby wyrównać. Witaj tułów. Hejeczko.
Ja was nie słuchałam.
Dobra, idźmy do Areza w takim razie, zobaczymy, co tam u niego ciekawego. Dzisiaj. Pam. Zaraz po jakiegoś energolka muszę pójść.
O,
Puściutko u Areza,
Co?
bo mi się mrozi.
No ja. Ale to dziwne.
A?
Ale to zimne.
Co to za dźwięki? Dajcie spać!
Dziwne. Czemu Naja umarł, jak trapek był?
Witam, witam. No bo może zablokowałaś medyka <laughs> i przyszedł morderca.
Nie wiem. A, bo to seryjny był.
O, no mija pułapkę.
No, seryjny.
No nieźle.
Wszystkich omija.
Szalony.
O,
Ja byłem dzisiaj u Areza i nikogo u niego nie było.
O, to ogólnie on był popierdolonym obserwatorem.
To prawda. W sensie to prawda, że nikogo nie było.
Bo pokazywało go jako obserwatora.
No i klasa.
Ja byłem u Nai, się przyznam, ale,
Ja byłem u Eybiego, ale też nic nie widziałem.
Ale...
ale e, dzięki temu, że nie żyję, mam jeszcze swoją rolę.
No ja nie mogę wychodzić, no cóż, no. O.
I nie wpadłeś w trapkę?
Nie.
Zastanawia mnie to, czy przypadkiem Wixa nie chodzi i nie zapierdala każdego.
pierdolę. Nie, ja najpierw chciałam u ciebie trapkę postawić, ale wpadłam w trapkę.
<laughs> Aha.
<laughs> No i chciałam u Nai.
O.
No i w pierwszej rundzie nikt nie zginął poza z neutralką. W sensie neutralka tylko zabiła.
A teraz tylko
Teraz-
Ej, nie chcę wam nic mówić, ale...
Ale, teraz też, teraz też zabiła neutralkę.
Na zdrowie powiedziałam!
nie ma żadnego info.
Na zdrowie.
Na zdrowie.
Nie no, dobra, dziękuję.
Na zdrowie.
E, Shazzy nie ma żadnego infa, wygłosujmy go.
Kiknął? Kto kliknął?
Shazzy?
Shazzy.
Ja!
To czemu nie mówisz dziękuję, jak mówię na zdrowie?
Bo powiedziałem dziękuję!
Nie słyszałam!
Powiedział. No bo nie słyszysz.
Dobra, dobra, ale, ale czemu, ale czemu Shazzy?
To nie jego wina.
Bo, bo Shazzy ze- zero informacji ma w ogóle dla nas.
No bo powiedziałem, że w mojej biegu nic nie widziałem.
Nic nie widziałeś.
No, Przecież na początku.
Nikt nic nie widzi w tym mieście.
Mhm.
Sassy, tak.
No nie wiem, bardziej bym powiedział, że Wixa jest.
Ale Kruszym go tak broni nagle, tak podejrzane.
To nie, nie bronię, tylko się, tylko się pytam po prostu.
Sassy, Sassy. Sus.
Ja się pytam czemu.
Dobra, bym Wixa wyrzucił.
Czemu mnie?
No bo nie ma killi i została zablokowana w trawce.
Ej, ale jak ona jest...
No nie, bo, bo Arezę, bo tak z dupy po prostu go oskarżyłeś, o to mi chodzi.
Ej. Ej, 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 ale jak Wixa jest szalonym traperem.
A-
Nic nie zrobiłam.
No nie zrobiłaś, no bo nikt nie zginął od impostora, no.
Ale nie nawet- ale nie nawet jak Nawet jak posta... Ale jak postawiła tego, postawiła nawet trapa, to i tak był chyba sery seryjnego mamy. Więc to i tak.
No to i tak musimy wyrzucić impostora najpierw, bo ich jest dwóch.
Ale nie.
Ale to nie, mi się wydaje, że Wixa, że Wixa nie.
Chyba, że siedem padł.
Właśnie o to chodzi, że mi się wydaje, że Wixa nie.
A czemu wy z niego wyrzucacie? No właśnie mi się wydaje, że Wixa tak, bo mnie Wixa jeszcze zarazem jest.
No ładnie.
Nie, nie jestem.
O, serio.
Tak, kurde.
Git.
No dobra, ale...
I co?
Ale oni w dwójkę są impostorami, tak mamy przejebane.
Nie jestem, nie jestem impost nie jestem impostorem.
Idę cię strapować, A B. I
Nie, strapuj mnie, strapuj mnie, Wixa.
Ciebie? No dobra.
Tak.
Ej, ej, wydaje mi się, że Areza może być z Wixą. Takie mam lekkie podejrzenia. O, Kruszym nie może wychodzić podobno. Ciekawe, a to ciekawe akurat. To ciekawe. Mam interesującą informację. A, to w dwójkę jesteście. A, dobra, nieważne, nie mam nic ciekawego do powiedzenia. Mam nadzieję, że nakrzyczałeś, a nie, czekaj, ty nie mogłeś nakrzyczeć. Kurde bela, no. Taki kruszym nie może z domu wychodzić i widzę, że kurde idzie do, <laughs> do Mikuli ją zapierdolić, no. No mówiłem, że to Wixa, trzeba było impostora wyrzucić najpierw, no.
Ale chwila, Ale tak mnie zastanawia, gdzie jest druga, gdzie jest druga neutralka?
No, no co, no pewnie zabił ten seryjny, no.
A, no seryjny zabił, możliwe, dobra. No cóż,
Oj chuj, no. Mówiłem, żeby Wixę wyrzucić, żeby wyrzucić najpierw impostora, żeby było ten... E, żeby jeden został, a tak to jak dwóch zostało, to chuj po grze.
No co?
Legia
Dla mnie we dwójkę zabić.
Ja myślałem, Ja myślałem, że Kruszym z,
Na początku.
Dobrze.
y, z Shazim są impostorami.
Nie.
Bo, nie, bo po prostu, jeżeli chodzi o Shaziego, to po prostu tak z dupy go oskarżyłeś.
Na początku.
Nie no, bo Wixa, Wixa nie mogła być tym seryjnym, bo wpadła w trapkę.
Chciałem- No.
E, więc Wixa była po prostu
Tak.
Ale też jej pułapki jakoś się nie zgadzały.
impostorem.
Wixa, a ty za tego postawiłeś trapkę pod Vexim, czy poszłaś go zabić? Czy pod Vexim?
Nie zabiłam go.
Seryjny.
Nie no, to Shazzy znowu mnie zabił.
Tego nie...
O kurde.
Ach. Kolejny piękny dzień w naszym miasteczku, Wąchocku.
Rolę.
O, Mikulie!
Ej, dobra, to dajmy pograć trochę Weksiemu.
Nie, ja nie muszę.
Dokładnie, za
No i pierwsza zginę, no i pierwsza zginę, no nie.
Mikulia, rarara.
Spokojnie, gra Vexi, nic ci nie będzie.
Dokładnie.
Mikulia, gdzie masz okularki?
Super jesteś, Gremlin.
Jeszcze chyba mnie nie stać.
Zapamiętam to.
Matching.
No nieźle.
Jak to się mówi, trzeba zawsze sprawdzić prezydenta. Idziemy do prezydenta w takim razie. Sprawdźmy to. Co się wydarzy? Aha, zablokowany. No nieźle. Nigdzie nie pójdę jednak. Zmieniłem zdanie.
No cóż.
No cóż.
No cóż.
Ach.
No nie.
Będzie to cóż.
Weksi, nie
Witam.
Julia, to ja jak coś ciebie, nie?
No życie.
Oho.
Dobra, tak, wiem.
Ej, ej, ej.
O!
To jest dziwne.
O, ale chyba dostaniesz potwierdzenie.
Przynajmniej nie jestem po...
Jakim cudem on wyszedł z tego domu?
<laughs> O,
Jesteś
O, i po seryjnym od razu, super.
seryjny.
To Wex, jesteś pierdzielnięty.
Wow. No ja nie wiem, jak on wyszedł, bo no, mi pokazało, że on nie wychodzi.
Nie, że nie wychodzi. Co tam, Gremlin, się dowiedziałeś?
Ale Vexi mi nawet nie pokazał, że byłeś, że ktokolwiek u mnie był, wiesz?
Co?
Więc jestem...
Ale ty kapusie mnie sprawdziłeś.
Co?
No, ale u mnie nie pokazało, że ktokolwiek u mnie był.
Jaką ma rolę?
No dobra, jaką ma rolę?
No dobra, ale mam taką rolę, którą mógłbym cię ten, nie? Zobaczyć, czy wychodzisz, czy nie.
A.
Witaj, Oskar. Dobra, no kim on jest?
No, mam czy nie? Widzisz moją rolę.
Kim on jest?
No tak, a nie, to nie, to e, widzę taką rolę, że byś widział tylko, czy wychodzę z domu, czy nie. Mógłbyś mnie zatrzymać w domu, że tak powiem.
No. No wow, no i czemu wyszedłeś?
Wow.
Jak cię próbowałem zblokować, no.
Bo jesteś powalony! Bo jesteś szalony.
Gremlin, jak tak możesz?
O wow.
Bo jesteś
A gdzie ci pokazuje?
Dobra, czyli, we, czyli Vex jest powalony, a czy, że, e, Vex jest powalony, Gremlin jest kapusiem.
Ale niekoniecznie zielony musi
Albo po prostu, ale też mo może być, Gremlin może być, ziel, może być e, tego.
No niekoniecznie. No teraz, to teraz niech jakiś sprawdzator.
E, mo, może być. Ewentualnie Vexi może być, ewentualnie Gremlin też może być szalony. Vexi może, i Vexi może tutaj grać.
Nie no, Gremlin nie może być raczej szalony.
takiego.
Nie no, przecież powiedziałem mniej więcej, jaką
No przecież dokładnie rolę powiedział.
I powiedział moją rolę, więc no.
Nie no, kwestia, że wydaje mi się, że nie ktoś jakiś namierza, sprawdzi, czy on wychodzi z domu, po prostu Gremlin.
A kto jest medykiem w takim razie?
Okej.
Nie wiem. A kto jest policjantem i mnie blokuje?
No, jest jeden medyk.
Właśnie, jak coś, to do mnie może przyjść.
Kto mnie blokuje, ja się pytam.
ale prawdziwy policjant, To wtedy będziecie widzieć, czy wychodzę, czy nie.
Nie dowiesz się tego, eybi, nigdy.
No nieźle, Dediri. Tak mnie blokować, no nieźle, ja chciałem dobrze dla państwa zrobić.
To potencjalnie dwóch impo może być Dediri i Gremlin.
Być może.
A nie, bo jeden zabił, to nie, to Gremlin nie, nie mógł
Yy,
Nie no,
zabić.
nie,
Dediri nie jest
Ja też,
a tak,
Ale
przecież, no.
ja
znaczy,
dobra, dobra.
też, ja też nie mogłem zabić.
ale to tylko jedna, jed, jedna neutralka zabiła jeden impostor, więc też tak.
Tak.
Czyli
Niekoniecznie,
No jeden
Kruszym.
może być
Ale
impostor nic nie zrobił w takim
czyściciel.
O!
zabijający neutralny już zabił i umarł.
razie.
No to
Tak.
No.
jego wykluczamy.
No nieźle, Kruszym. Czemu to zrobiłeś?
Na pewno, tak, to ja zabiłem, tak.
No twoich sąsiadów zabiłeś.
No, no nieźle.
Zostawcie moich, zostawcie moich, zostawcie
Prawo sąsiadów, to ja się boję Dediriego.
Już nie ma sąsiadów.
moich sąsiadów.
W tym właśnie problem.
O nie. Eybi, ty jesteś teraz moim sąsiadem.
<laughs> O nie, to zabrzmiało
Uhuhu.
Nie, jesteśmy zagrożeni, A B.
groźnie.
Mocne słowa jak na sąsiada.
O nie.
Szybko blokada
Podlasie się rozszerza.
Zatrzymaj sąsiada!
Kruszyma.
W domu!
Tak, bo kolejny za Dedirim jestem ja, więc nie chcę.
O! O!
A, chyba się wykrwawiła.
Witam pana policjant, policjanta, witam.
Nie, nie wyjdzie pan z domu, siać chaos i zbrodnie.
O nieźle.
Oj, zbrodnie.
Ktoś umarł?
Tylko Wiksa zginęła. Dobrze, na szczęście, na szczęście Dediri pokonujemy tego sąsiada. <laughs>
No i łatwo z nim.
Kim jest?
Czerwonym detektywem.
Jest. O nie.
<laughs> A, sąsiad zatrzymany przed kolejnymi morder- morderstwami.
Proszę mi ty tak Wiksę? Mojego lekarza.
Nie no, Kruszym nie mógł zabić akurat.
Brzmi jak czerwony kapuś.
Czemu nie mógł?
O.
No bo był zablokowany przez Dediriego policjanta, który zatrzymał go w domu, a
Jest.
O.
ja go sprawdziłem i wyrzucamy go teraz. <laughs>
No nie, nie, ja i tak jestem za wyrzuceniem Eybiego, tak po prostu profilaktycznie.
Aha, aha, tak.
No, no, no
Aha.
No nieźle.
oczywiście, że tak. <laughs>
Chwyta się brzytwy, no.
No
Ej,
Ej, to
Tak jesteś właśnie.
oczywiście trzeba.
faktycznie Wek...
wychodzi na to, że Gremlin jest drugim czerwonym. Wow.
No, proste.
No ale nie, bo skoro blokuje.
Nie, to Vexi, bo przecież wciąż żyje.
No tak, ale teraz ty zabiłeś, a wcześniej Kruszym zabił.
<laughs> Ale po co mieliby mnie zabijać?
A?
Ja jestem bezużyteczny, całkowicie.
A możecie, możecie zobaczyć, że ja nawet z domu nie wychodzę, także...
Jak zawsze.
No dobra, dam na Eybiego w takim wypadku.
Aj, Kruszym, no niestety, wkop... Co?
To
<laughs> I tak to nic nie zmieni.
Aj, szkoda. No cóż, no.
No i
No i wyjaśniony, dobrze
łatwo
Ale
Gremlin albo Mikulia.
Dediri, piąteczka.
wyczajony.
Łatwo.
No.
<laughs>
Zablokujcie Vexiego!
Zaraz ja cię zablokuję, chociaż nie mogę, bo jestem szalony.
No dobra, czyli zostaje na Mikulia.
No cóż.
Kurde, no jestem to ja jestem szalony.
No dobra, który z nich jest impostorem?
E, pół, czerwony, a ja jestem szalony.
Aha. No to ziół pałką przed domem Gremlina.
Tak będę miał umiejkę.
Nie, nie ma nikogo u mnie.
Nie wyjdę na środek, więc będę miał dalej umiejkę, jeśli tak by się wydarzyło.
Nie no,
Jak tak będziesz machał tą
Witam.
bez sens.
pałką, to mi okna powybijasz.
A, Kruszym nie żyje?
No dobra, kto został zablokowany teraz?
A nie, mam żyć.
Kogo zablokowałeś?
Nie wygłosowaliście.
No, Gremlina, ale nie wychodził.
A.
A u mnie nikogo nie było.
No Gremlin nigdy nie wychodzi.
Nie.
No dobra, czyli w tym
Ej.
Dediriego
No bo ty nie
przypadku,
też nikogo nie było.
widzisz.
w tym przypadku zostaje tylko nam Mikulia i Naja, no.
A.
Bo ja jestem kapusiem, Gremlin jest kapusiem, e, Dediri jest policjantem, Vexi jest szalony, no i zostaje Naja i Mikulia.
Ja chciałem, żeby do mnie ktoś przyszedł teraz. Poczekaj, ja pierwszy chcę powiedzieć. Tak jak zawsze ktoś pierwszy do mnie przychodzi, ja umieram,
Ewentualnie Dediri jako ten czerwony policjant.
Nie, no Dediri zablokował impostora.
tak teraz chciałem, żeby ktoś do mnie przyszedł, ale blokowałem samego siebie.
Ale czy ja bym Ja bym zablokował Kruszyma, jak byłem z nim.
Kto ci blokował?
A nie, dobra, faktycznie.
W sensie ja ocalałem jestem.
Ocalałem. Ciekawy claim.
Ja jestem
Ja
Dlatego żyję.
obserwatorem.
No dobra, no to Mikulia, żegnaj, niestety, wkopałaś się.
Ja obserwuję, kto przychodzi.
Czerwony obserwator.
Obserwujesz, kto zabił.
Akurat teraz nikt do mnie nie przychodził przez trzy rundy, a tak to mnie zabijają.
Ty zabiłaś.
No nieźle.
O, nieźle.
Oskarżyła Kruszyma.
No nieźle. Ta, oskarżyła Kruszyma.
Ej, kto mnie zabił w pierwszej rundzie?
Nie wiem.
Kruszym, Mikulia, kto mnie zabił?
Je...
Osiągnięcie!
Eee, chyba ja?
Ja poszedłem...
Wow.
Tak, Mikulia cię zabiła, bo ja poszedłem sprawdzić...
Tak, chyba ja.
Ja poszedłem sprawdzić Gremlina.
Kur... Nigdy więcej cię nie oszczędzę!
Zaproście mnie.
Mówię, ma prezydenta,
Oho.
Ej,
zostawię ją.
<laughs>
A ona przychodzi i
No właśnie dlatego, że
No.
mnie zapierdala w pierwszej
powiedziałeś...
Ja
rundzie.
Właśnie dlatego, że powiedziałeś, że ma być prezydentem.
właśnie... Ja właśnie chciałem tutaj zachować tradycję i pójść do tego, do prezydenta, sprawdzić w pierwszej rundzie, <laughs> ale nie wyszło.
No teraz
A mnie zablokował Dediri.
A ja mówię, oszczędzę ją.
Niestety, Ejbi.
Vexi.
Ma
Vexi teraz.
Dobra, to do Gremlina teraz, teraz
prezydenta.
Vexi?
Gremlin.
Nie, ja chcę żyć!
A dobra, niech Vexi dostanie.
Ja chcę
Gremlin.
Nie no, Weksiego!
żyć!
Vexi tak umierał na początku, niech sobie
No ale czemu na mnie?
Bo ja chcę żyć.
pożyje na pewno jedną
Teraz znowu
Właśnie.
rundę. <laughs>
umrze. <laughs>
Na pewno pożyje.
No dobra, no to Gremlin jest wiceprezydentem. W takim wypadku. Jak umrę.
No i dobrze.
No nieźle.
No nieźle.
No, liczyłem coś w stylu w dupę se wstać tego wiceprezydenta, ale...
Trapka.
No to długo pożyłem. <laughs>
No kurde belach, ten traper.
No sam chciałeś.
Chciałem Gremlinowi dać.
No nie.
Powiem, że traper zrobił dobrą robotę. <laughs>
<laughs> No i bardzo dobrze.
A ja powiem ci, że średnią robotę.
Chciałem poobserwować, kto był u Vexiego, ale wyjebałem się w trapa i nie wiem, kto zabił Vexiego.
To ja...
<laughs>
O!
A, no nie znałeś.
O nie!
Ja też, ja
O.
Witaj, Destro, hejeczka.
niestety, kurde, ja byłem u ogólnie u Weksiego, ale niestety przez to, że został
Seryjny czy
Dziękuję ci, Erwal, za
zapierdzielony.
złodziej? Seryjny i złodziej?
trzydziesty czwarty miesiąc,
I to, i to.
Nie, nie mogą tak.
No.
serduszko. Jeszcze dwa miesiące i trzy
Mogą, mogą.
Może,
lata.
Mogą, mogą, może.
może być.
Mogą być nawet dwóch złodziei albo dwóch seryjnych.
No ja poszedłem, ja poszedłem do Eybiego i się wjebałem w trapkę, nie?
Hejka, hejka.
Więc także...
Dobra, ale to znaczy, że impostorzy teraz
Kto to zrobił?
Kurde, ile, ile tych traperów.
fejkowali swoich, swoimi.
Kto? Kto? Kto?
Chyba,
Ja poszedłem...
Kruszym?
że...
Tak, ja szedłem do Eybiego.
To wlazłeś w moją trapkę.
No.
No dobra, a kto postawił trapkę pod Vexim? Chyba Shazzy możliwe, ale nie żyje, nie wiem.
No ja.
A co Kruszym chciałeś u Eybiego zrobić?
Nic złego.
A ja jestem wyciszona, a ja mówię do was, że to ja postawiłam trapkę u Weksiego.
A, no dobra, czyli Wixa i Naya są...
I przepraszałam Weksiego.
Czyli Wixa i Naya są czyści, bo postawili trapki.
Weksi, sorry.
Niekoniecznie, są
Inaczej, jesteśmy
A co, no za tę rundę, no.
traperami, a nie, że czyści.
nieneutralni. Nieneutralni jesteśmy.
Powiem tak, nie jestem, nie, nie jestem zły, proszę, te, proszę nie głosować od razu na mnie. Nie będę się sprzedawał z roli.
Dobra, Kruszym się wjebał u mnie w trapkę, a czyli ja nie, czy ja nie mogłem zabić, bo ja się wjebałem w trapkę.
Ty.
Kruszym nie mógł zabić, bo też się wjebał w trapkę. Wixa postawiła trapkę, Naya postawił trapkę, zostaje mi Kulia, Gremlin, Dediri i Areza.
Gdzie Naja postawił trapkę?
No, pode mną.
Pod Eybiem.
A.
No, gdzie, a gdzie byłaś, Mikulia, w takim razie?
Ja Się wpierdzielił.
O, u Weksiego, ale nic nie mogłam zrobić.
Ja, żeby się
O, nie mogłaś nic zrobić, ciekawe.
No, nic, nie mogłam, no nie mogłam.
To wygłosować ją!
Jak to?
No nieźle.
No nieźle.
No nie, no nie.
Mikulia, nie.
Czemu poszłaś do Weksiego?
No.
Nie, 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 nie.
Arezę za bardzo naciska.
To tak naciska.
Nie!
No Arezę na ciebie.
Aha!
Nic nie zrobiłam w następnej
Areza jest
No, kim jesteś?
Powiedziałem, ja Powiedziałem, jak została
Kim jesteś?
Co ja?
oskarżona.
No kim jesteś, Mikulia?
E, ja jestem stópkarzem.
Aha. Ciekawe.
Czerwonym czy zielonym?
No, no ale on się nie rusza, zielonym.
Nie, czekaj, coś mi kurwa za dużo tych ról.
No i nic, no i nic nie z tego, nic nie widziałaś?
Hmm.
O, czy Weksi?
Jak to
Czyli
No nie, nie.
No Weksi nigdzie nie, nie wyszedł, więc no.
traperów.
Skoro tak, Wixa jest traperem, e, Naja jest traperem, Kruszym wiado- wie- jest tym, ja jestem kurwa stópkarzem, A B jest też kurwa pozytywną rolą, to już jest za dużo.
Coś nie prezydent idzie.
To już jest kurwa
Tak, jest dwóch I jeden jeszcze pozytywny, reszta
No dużo pozytywnych, no nie.
Jakoś chuj dużo traperów
już złe.
Ale ci- ale ci traperzy też mogą być czerwoni, stópkarz może być czerwony.
jest, ale, teraz chyba impostor nikt nie, zro- nic nie zrobił. No właśnie, impostor chyba nic nie zrobił.
Ale jest jeszcze jeden szalony, który też może być jakąś rolą, ale jest szalony.
Tak, to prawda.
Dobra. O, kurwa, nie zagłosowałem.
A B, idę do ciebie, nie przejmuj się.
Nigdzie nie wejdziesz.
Nie, Wixa!
Co? No
Dobra, idę zobaczyć, czy jestem szalony.
Nie, do Dediriego pójdę, o.
O, idź do mnie, tak. Idealnie.
Dobra, zobaczmy w takim razie.
No,
No nie.
No i kruszy! Ajajaj, no nie.
Najgorzej.
Najgorzej! <laughs> Tak się dobrze składa!
Najgorzej.
O nie, o nie.
No i...
Zaraz, zaraz ci powiem, A B, o co chodzi.
No to mi powiesz.
No.
No, słucham, co tam najgorzej. Co się stało, Kruszym?
Jestem popierdolonym lekarzem.
Jesteś popierdolonym lekarzem, dlatego pokazywało mi tylko, że ty przyszedłeś do Wiksy. <laughs>
Bo masz, nie, bo masz nie, seryjnego.
No.
E,
No ale seryjnego mi nie pokazał.
Ale właśnie seryjny może być, seryjny może być.
Ajajaj.
No.
No czemu mamy dwóch seryjnych, no?
Dobra, A B, byłeś u- Byłeś u Wiksy, tak? Byłeś u Wiksy.
No byłem u Wiksy, no.
Dobra, to się zgadza.
U Eybiego była trapka.
Aha, czyli ty wpadłeś w trapkę u Eybiego.
O co chcesz prosić, Krzysiek?
Tak.
To Mikulia będzie.
Okej, czyli ty zdjąłeś trapkę, żebym ja mógł przyjść,
Ale Didi, gdzie ty byłeś?
Ja byłem u Gremlina teraz.
dziękuję.
A, to mi się zgadza, że on był u Gremlina.
Hmm.
A ja byłem, a ja, mi się zgadza, że A B
Ja nikogo nie widziałem u siebie.
No bo nie byłem w środku.
był u Wiksy.
Nie, mi się zgadza. Ja mam stópki.
I co, potwierdzisz, że byłem u Eybiego?
Nie, bo nie, nie wylałem u ciebie oleju. Mam inną rolę.
A, okej.
No, zabijającą.
No, wydaje mi się, że Didi jest
Właśnie teraz...
Tak, i, tak, i zabiłem
zły.
Albo...
Gremlina. Mikulia potwierdza, że byłem u Gremlina przecież.
No tak, potwierdzam.
Ogólnie e, A B nie może być
Albo się po prostu wzajemnie
No bo pewnie
seryjny.
potwierdzają znowu.
są razem, Didi z Mikulią
No
No dobra,
są.
nie.
Dediriego, Dediriego.
Nie, no wy jesteś...
No nie, no przysięgam, nie jestem... A zresztą zobaczycie, dobra.
Zobaczycie.
Pewnie jesteście dwójkę seryjnymi. Jest dwóch seryjnych.
Mam nadzieję, że zabiłem, mam nadzieję, że zabiłem jakiegoś e, impostora.
Zobaczycie, zobaczycie
No, mówiłem.
Ja mówiłam.
<laughs> Haha, bo co mówiłaś? Co mówiłaś?
Ja mówiłam, ja mówiłam.
Ja widziałam stópki, co jest?
To nieźle mówiłaś.
Ale ty widzisz seryjnego stópki, tylko fałszywe chyba.
Ona jest raczej popierdolona.
No nie wiem, coś się nie zgadza, nie wiem.
Coś się nie zgadza. <laughs> Ona może być popierdolona po prostu. Aha, chyba umieram. A jednak nie. Kruszym do mnie przyszedł. Stańcie żygać w nocy!
Najebany byłem.
Dobra, czyli Mikulia.
No cóż, eybi.
To znajdź swój umiar, a nie chlejesz na umór.
Co, eybi, co,
Kurwa, wlewali mi.
No nieźle.
No cóż.
Nieprzyjemna sytuacja.
Mm, Kruszym, byłeś u mnie?
Tak.
No to zostają oni, no. Czy żaden z impostorów nie zginął?
Pytanie inne.
Um,
Czy któryś z was jest może survivorem i chciałby się przyznać
Wow.
<laughs>
Ja jestem survivorem, wyrzućmy Kruszyma.
Wow.
A, no dobra.
Dobrze. No to zagłosuj na Kruszyma pierw.
Ja zagłosowałem na Mikulię.
<laughs> Żartowałem.
No nieźle. No już.
No i chuj, naprawdę seryjny.
Nikogo z was-
Nie trafiłeś żadnego tego.
No Dediri ze mną współpracował.
Ale za to, ne ale za to neutralkę trafiłem.
Ja pierniczę, Dediri.
Nie umawiajcie się o to.
Najgorszy seryjny.
No.
E, ale,
Ile razy?
Ale kurwa,
To wy jesteście najgorsi, że wyrzuciliście mnie, a nie Mikulię. Nie wiem,
Ja chcę tylko powiedzieć, ja myślałem,
Ale najlepsze jest to, że ej, Vexi, u ciebie to była impreza, bo ja też się zabiłem przecież.
A weź.
Ja myślę, nie używam Survivora, bo w pierwszej nocy nikt nas nie zabije.
A weź.
Bo I Dediri.
Kurde, gdyby nie ta trapka pod Vexim, to bym wszystko zobaczył. Dwie osoby bym morderców zobaczył.
Mikulia, Mikulia to mnie chyba wyczyściła w ogóle.
A ja bym uleczył, a ja bym
Tak,
A wtedy Gremlin zabił.
uleczył, ja bym uleczył Wixę, ale byłem popierdolony.
Tam nie było seryjnego.
No to bym miał dwóch impostorów, kurde, ajajaj.
A.
Ej, ale chyba w ogóle nawet jak jest namierzasz, to nie widzi stópek e, asasina.
No tak.
Tej robię.
No raczej nie.
No nie, nie.
Nie widzi, nie widzi,
On widzi, że nie wychodzi z domu.
No nie,
Znaczy Macinek, elo.